Przygody Adasia i Tosi.
Prosimy was, powiedzcie nam, mieszkacie w tym domu na wyspie. W tym domu wspaniałym znajdziecie
Grabienie liści.
niezwykłe przygody wszystkie.
To był bardzo wietrzny dzień. W sam raz, żeby patrzeć na wirujące liście.
Ojej!
Adaś i Pukpuki siedzieli w domu.
Adasiu, spójrz, jak spadają liście.
Słucham?
Chodź i obejrzyj wirujące liście!
Na dworze jest zimno i wieje wiatr. Zmieścimy się razem pod kocem?
Tak! Jest cieplutki!
O, tylko zrobię owsiankę. O!
Trudno było nieść pełny garnek w taki wiatr.
O! A! O! Uff. Cześć, Tosiu.
Cześć, Adasiu!
A! Owsianka!
Już dobrze, Adasiu.
Dziękuję.
Spod ciepłego koca Tosi miło było oglądać wirujące jesienne liście.
O!
W lewo i w prawo.
O! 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 O!
Pod kocem było jeszcze trochę miejsca dla rzepki.
Przyniosę trzecią łyżkę. Musimy jeść na zmianę. Nie mogę wejść do domu. Pod drzwiami leży wielka sterta liści.
Wielka sterta liści?
O, a.
O!
Łaha!
Tosiu?
Widziałeś, Adasiu? Skoczyłam w sam środek. Świetna zabawa! Chodź, poszukamy innej sterty. Woohoo!
Rzepka miał dwie łyżki i za dużo liści. W krzakach nie było więcej stert liści. W lesie między drzewami też nie. Nawet na szczycie wzgórza nie było sterty liści.
Zrobimy sobie sami nową stertę.
Cześć, Puk-Puki!
Cześć, Puk-Puki! Ta sterta jest dla nas za mała.
A mnie się podoba.
Puk-puki chciały pomóc.
Wielkie dzięki! A teraz wszyscy razem! Do biegu? Gotowi? Start!
O,
O!
nasza sterta liści. Aha!
Adaś coś wymyślił.
O!
Nie ma to jak grabie.
Tak!
Rzepka szukał spokojnego zakątka, żeby się posilić.
Liście, liście, liście.
Miotła z gałęzi! Woohoo! Liście, liście, liście! Liście, liście, liście!
Liście, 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 liście. Liście, liście, liście.
Liście, liście, liście!
<laughs> O!
O! O!
Dzięki, Pukpuki.
Woohoo! To będzie największa sterta na wyspie! Ha-ha! Woo!
Adaś, Tosia i Pukpuki grabili i grabili liście.
Tada! Gotowe!
Gotowe!
Pukpuki też były zdania, że sterta jest już gotowa.
Trzeba będzie wziąć duży rozbieg.
Juhu! Raz, dwa, trzy. Juhu! O! Raz, dwa, trzy! O! Raz, dwa, trzy! O!
Musimy zrobić nową stertę.
Dobrze!
Adaś, Tosia i Pukpuki zrobili nową stertę liści. Rzepka wciąż usiłował sobie podjeść.
Wspaniale! To się nazywa wielka sterta liści.
Weźmy więc jeszcze większy rozbieg!
Myślisz, że stąd wystarczy?
Może jeszcze trochę.
Stąd?
Jeszcze trochę.
Uff, a co powiesz teraz?
Tak! Uwaga! Gotowi? Puk-puki!
Ale gdzie się podziały liście?
Ojej! Spójrz, jaka wielka sterta!
To była najlepsza sterta liści na świecie.
To dopiero była przygoda.
Tak, niezwykła.
Dobranoc, Tosiu.
Dobranoc, Adasiu.
Opracowanie wersji polskiej na zlecenie Mini Mini Start International Polska. Wystąpili Adaś Waldemar Barwiński, Tosia Magdalena Krylik, narrator Grzegorz Kwiecień. Piosenkę tytułową śpiewała Joanna Węgrzynowska.